Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym powiedzieć dwa słowa na temat ortezy SaeboGlove, czyli ortezy, która jest dedykowana dla pacjentów z tak zwaną ręką wiotką, ręką opadającą, czyli dla pacjentów, którzy albo mają problem w ogóle z ruchem w ręce, ale można już rozpocząć rehabilitację z chwytaniem, wykorzystując tą ortezę plus elektrostymulację, którą ewentualnie pokażę na jednym z moich kolejnych wideo, czyli nowoczesną elektrostymulację umożliwiającą w dowolnym momencie zainicjowanie skurczu i w dowolnym momencie przerwanie i powielanie tego w trakcie ruchu. E, czyli to jest orteza, która właśnie takim pacjentom mogłaby ułatwiać, czy ułatwia już w wielu krajach możliwość używania ręki na etapie wczesnym, kiedy ręka jest wiotka, jak i również jest dedykowana dla osób, które na przykład są po urazach rdzenia, mają tak zwaną rękę opadającą, gdzie mają problem z kontrolą nadgarstka i wyprostem palców, natomiast nie mają problemu ze zginaniem palców albo podczas zginania dochodzi do takiego no, zgięcia w nadgarstku, które de facto zmniejsza siłę tego zacisku, bądź pacjenci ci tak trikowo zaciskają palce, czyli prowokują wyprost w nadgarstku i przez to dochodzi do zginania palców, natomiast przy tym wyproście nie są w stanie wyprostować palców. Jak wygląda ta orteza w sensie takim, gdy przychodzi do pacjenta? Jest to pudełko, w którym mamy też informacje o różnych innych produktach Saebo. Natomiast wygląda to tak, że pacjent, który zamawia ortezę, otrzymuje razem z ortezą kilka innych rzeczy i informacji. Tutaj na tej części, która się otwiera, mamy całą instrukcję opisującą, jakie elementy wchodzą w skład ortezy, czyli tak jak możecie zobaczyć, orteza ta składa się z takiej rękawiczki czarnej, jak i również elementu plastikowego, do którego zaczepiane są gumki dla stawów czy kontroli stawów śródręczno-paliczkowych. Następnie dla każdego zestawu, każdego palca jest osobna gumka i możemy wspierać wyprost w tym stawie. Dla palca małego, każdego z palców, również dla stawu międzypaliczkowego kciuka, czyli tutaj. Mamy również taśmy, które stabilizują całą ortezę na przedramieniu, jak i również utrzymują ortezę blisko śródręcza i dopasowują ją do śródręcza.
I tak wygląda orteza i jej poszczególne części. Natomiast tutaj możemy, otwierając tą część, która zamyka ortezę, możemy popatrzeć, jakie elementy jeszcze dodatkowo wchodzą w skład ortezy, czyli te gumki, zestaw gumek, które mają swoje symbole, czyli różnią się swoją długością i są dedykowane na niektóre zestawów, aczkolwiek oczywiście tutaj wiadomo, że też potrzeba jest własnej kreatywności i czasami nie wystarczy taki układ, albo trzeba go zmienić. Jak najlepiej, czy jak szybko założyć taką ortezę krok po kroku? To jest również w tej instrukcji wszystko opisane, która jest w języku polskim, jest dostarczana z każdą ortezą. Tak to wygląda. Następnie, jak już otworzyliśmy ortezę, zdejmujemy pokrycie, które osłania tą ortezę i w środku znajduje się właśnie między innymi orteza, która jest tak zapakowana, którą następnie można otworzyć i nie chcę jej otwierać, bo ona jest dedykowana dla konkretnego pacjenta i wygląda właśnie tak, jak tutaj na tym obrazku, czyli jest spakowana i hermetycznie zamknięta. Tu jest taki worek, w którym możemy tą ortezę sobie później trzymać. Jak i również do ortezy dołączony jest taki rzep, który jest rzepem stabilizującym kciuk, czyli tak jak pokazuje to instrukcja, mamy tutaj możliwość zastosowania takiej taśmy, która to taśma będzie stabilizować, właśnie ta, która jest dopięta tutaj, będzie stabilizować kciuk i tutaj jest pokazane dokładnie, gdzie ją zamontować i krok po kroku w jaki sposób ją aplikować, żeby utrzymać w, we właściwym położeniu kciuk, a szczególnie jego staw śródręczno-paliczkowy. I to jest właśnie też z każdą ortezą. Nie zawsze jest to potrzebne. Oczywiście. No i do każdej ortezy oczywiście mamy elementy, z którymi możemy ćwiczyć, czyli małe kostki, bo ta orteza umożliwia drobny chwyt, jak i piłkę oraz cały taki zestaw gumek, które sobie zamontowujemy czy dopinamy do ortezy. Oczywiście nie wszystkie gumki dopinamy, one są w większej ilości, także gdyby któraś się zagubiła albo zniszczyła, w tym momencie możemy ją wymienić. Także tak w skrócie wygląda orteza SaeboGlove, która przychodzi do pacjenta i którą de facto każdy, kto zamawia, otrzymuje.
I tak to wygląda. Także zachęcam wszystkich do przyjrzenia się temu rozwiązaniu, szczególnie dla pacjentów po urazach rdzenia, dla pacjentów, którzy mają rękę niedowładną, ale która nie ma charakterystyki takiej spastyczności, czy ta spastyczność jest bardzo y, niewielka, czy, czy niewielka, bądź grupa pacjentów, która jest na wczesnym etapie, wiotkich pacjentów, u których można dzięki ortezie uzyskać wyprost nadgarstka i wyprost palców, a elektrostymulacja wtedy na zginacze daje szansę chwytania. Następnie orteza wspomaga wyprost w momencie, kiedy elektrostymulacja przestaje działać. Pozdrawiam, miłego dnia i mam nadzieję, że ten film był pomocny, żeby przybliżyć wszystkim, jak wygląda, jak działa orteza SaeboGlove.